Co ty na to, że sztuczna inteligencja Google'a pomoże ci się przygotować do rozmowy o pracę? TikTok wciąga użytkowników na blisko 27 godzin miesięcznie, a Instagram zmienił ikonę? Podsumujmy ostatnie 2 tygodnie wydarzeń w branży reklamowo-internetowej. Jedziemy. Cześć, z tej strony Erwin Wilczyński, Marketing Prophet z Result Media. Jeśli chcesz być na bieżąco z wydarzeniami ze świata reklamy i marketingu, rozważ subskrypcję tego kanału, komentarze, lajki również mile widziane i wystarczy tego wstępu, lecimy z dzisiejszymi tematami. Dzisiaj trochę inaczej, zaczynamy od małego quizu. Oto obrazek numer 1, a oto obrazek numer 2. A teraz połączmy je i znajdź różnicę. Tydzień temu Instagram przeszedł mały <laughs> rebranding, zmieniła się ikonka, którą widzisz w telefonie i większość użytkowników tego po prostu nie zauważyła. Ci, którzy zauważyli, chyba żeby się pochwalić, mówią, że drażni ich jaśniejszy kolor, jeśli tylko w stanie są go zauważyć. Ekwadorski serwis The Network opublikował informację, że TikTok deklasuje pozostałą konkurencję i obecnie na ich serwisie użytkownicy spędzają już ponad 26 godzin miesięcznie. W Polsce jeszcze trochę mniej, ale według kwietniowego media panelu TikTok i tak zdeklasował pozostałe serwisy społecznościowe, jeśli chodzi o czas spędzany w aplikacji miesięcznie. W serwisie kolejne zmiany. Pierwsza dotyczy rynku reklamowego, a dokładniej współpracy na linii marka-twórca. Wprowadzone zostanie Brand Mission, czyli narzędzie, platforma do bezpośredniej współpracy marki z influencerami, twórcami z pominięciem agencji. Oczywiście twórcy, którzy chcą się zakwalifikować do programu, będą musieli spełnić pewne określone kryteria. Dodatkowo system będzie współpracował z systemem TikTok Pulse, czyli systemem dzielenia się wpływami z reklam z twórcami, co zostało zapowiedziane na ostatniej konferencji IAB-u. Kolejna nowość od TikToka dotyczy już tylko twórców i chodzi o system oznaczania, tagowania twórców, ale także osób, które zainspirowały dane treści, więc dla społeczności twórców i relacji między nimi kolejny duży krok i spory ukłon także w stronę rozwoju jakiejś społeczności na tej platformie. Zanim przejdziemy do poczynań Wielkiego G, jeszcze jedna ciekawostka socialowa. Meta opublikowała raport Facebook Transparency Report. W lekturze raportu uderzającą rzeczą jest to, że pośród najbardziej rozpowszechnianych w serwisie linków jest sporo spamu. Na top 20 linków 30% to spam, w tym te zajmujące pierwszą i drugą pozycję. Więcej kwiatków, ale i dużo merytorycznej wiedzy do znalezienia w raporcie Facebook Transparency Report za drugą połowę 2021 roku. I przechodzimy do poczynań wujka Google'a i tego, co zrobił w ciągu ostatnich 2 tygodni, co pokazuje nam wszystkim, jak dynamicznie zmienia się świat reklamy i jak bardzo trzeba trzymać rękę na pulsie, ale zaczynamy troszkę luźniej, a może i niekoniecznie luźniej, to zależy od branży, ciekawe co o tym sądzą HR-owcy, ale sztuczna inteligencja Google'a pomoże przygotować ci się do wywiadu w sprawie pracy, do interview, wywiad, do rozmowy. Sztuczna inteligencja po określeniu, jakie to stanowisko, jaki to rodzaj pracy, wygeneruje standardowe pytania zadawane podczas takiej rozmowy, a co więcej, zebrane odpowiedzi oceni. Oczywiście na razie jest to dostępne po angielsku i jest to pierwsza wersja.
Natomiast no, ja osobiście widzę niesamowity potencjał rozwoju tego. Ta usługa szybko może przestać być betą, a być czymś profesjonalnie sprzedawanym firmom. Dobra, dalej. Google eksperymentuje z wynikami wyświetlania reklam w searchu w mobilu. Poza dodawaniem fawikonki obok URLa, dodatkowo eksperyment obejmuje testowanie nazwy oznaczenia linków jako linki sponsorowane i reklamy. Zapewne najlepiej klikalna opcja, konfiguracja wkrótce pojawi się w normalnych wynikach wyszukiwania. Co do puszczania, analizowania i ulepszania reklam, właśnie dostajemy garść narzędzi do automatycznej optymalizacji i polepszania reklam wideo. Programmatic Video Signals pokazuje skuteczność na różnych platformach, gdzie wyświetlane są reklamy. The Video Ad Serving Template, czyli VAST Errors, pozwoli raportować błędy wyświetlenia reklam związane z niewłaściwymi ustawieniami bądź zepsutymi reklamami. Video Performance Alert, jeszcze beta, ale można ustawić pewne kryteria, które wywołują, striggerują alert, który spowoduje wysłanie nam na skrzynkę e-maila. Real Time Video Reporting, czyli wszystko co powyżej w czasie rzeczywistym, żeby problemy można było lokalizować i likwidować jeszcze szybciej. Ok, to tyle z naszego performance'owo-marketingowo-internetowego przeglądu wiadomości. Przypominam na koniec jeszcze o akcji Result Media, poszukiwania partnerów do case study mającego na celu udowodnić, jak mały, średni klient może zyskać we współpracy z topową agencją performance'ową. Jeśli jesteś zainteresowany, zainteresowana, zapraszam na superefektywnymarketing.pl. A teraz dziękuję za Twój czas, za Twoją uwagę. To już koniec. Pa!